Cześć! W dzisiejszym odcinku z szerokiej oferty naszego sklepu wybrałem oraz zaprezentuję wiatrówkę hiszpańskiej firmy Gamo, a dokładnie Hunter Maxxim IGT. Gamo to hiszpański producent wiatrówek oraz śrutów działających na rynku już od ponad 70 lat. Obecnie Gamo jest jednym z największych oraz najbardziej uznanych producentów w swojej branży, dzięki czemu mamy pewność, że dostaniemy produkt wysokiej jakości produkowany w Hiszpanii. Firma Gamo znana jest z wielu innowacyjnych rozwiązań i technologii, które od lat stosuje w swoich produktach. Jednym z przykładów stosowania najnowszych technologii jest właśnie prezentowany dzisiaj model Gamo Hunter Maxxim IGT. Pierwszą z nich jest system zasilania IGT, który polega na zastąpieniu tradycyjnej stalowej sprężyny tak zwaną sprężyną gazową, czyli cylindrem pneumatycznym, który dzięki mniejszemu odrzutowi poprawia celność wiatrówki oraz powtarzalność strzału. Następnym innowacyjnym rozwiązaniem jest system redukcji hałasu Whisper Maxxim, czyli dwie komory redukujące hałas podczas wystrzału. Zewnętrznie system ten odznacza się pogrubioną obudową lufy, która nadaje wiatrówce charakterystyczny wygląd imitujący karabin myśliwski. Stąd słowo Hunter, które znajdziemy w nazwie tego modelu. Kolejną innowacją zastosowaną w tym modelu jest zaawansowany technologicznie system spustowy SAT, który pozwala na oddanie płynniejszego oraz bardziej dokładnego strzału dzięki możliwości pełnej regulacji drogi i wagi spustu. Pozwala to uniknąć charakterystycznego szarpnięcia i tak zwanego zrywania spustu. Do tych trzech innowacyjnych rozwiązań firma Gamo dołożyła w tym modelu jeszcze system redukcji drgań RRR. System ten polega na zastosowaniu aktywnej dwuczęściowej szyny montażowej, do której zamontowana jest luneta. Szyna ta pochłania dużą część energii podczas strzału, co odciąża lunetę i zabezpiecza ją przed uszkodzeniem. Gamo Hunter Maxxim IGT posiada w zestawie lunetę celowniczą o parametrach 4x32, co oznacza czterokrotne przybliżenie oraz obiektyw o średnicy 32 mm. Warto również wspomnieć, że po zdjęciu lunety mamy system tradycyjnych przyrządów celowniczych w postaci szczerbinki i muszki wyposażonych w system przewodów światłowodowych ułatwiających celowanie w trudniejszych warunkach pogodowych lub o zmierzchu. Wiatrówka posiada oczywiście wysokiej jakości stalową, gwintowaną, klasycznie łamaną lufę zakończoną tłumikiem. Łoże wiatrówki wykonane jest z wysokiej jakości drewna. Posiada teksturowania na łożu i chwycie, które sprawiają, że wiatrówkę trzymamy pewnie i bez poślizgów. Teksturowania dodają także wiatrówce elegancji i myśliwskiego stylu. Kolba została wykonana tak, aby mogły z niej korzystać zarówno prawo, jak i leworęczne osoby. Zakończona jest gumową stopką redukującą odrzut podczas strzału. Dzięki bace policzkowej możemy bezproblemowo celować zamontowanym celownikiem optycznym. Do wiatrówki dokupić można szereg akcesoriów takich jak śruty, tarcze, kulochwyty i pokrowce.
Wiatrówka generuje prędkość początkową około 230 metrów na sekundę, co oznacza, że jej moc nie przekracza 17 J, więc taką wiatrówką możemy strzelać bez pozwolenia. Jeśli ten film Ci się spodobał, zasubskrybuj nasz kanał i naciśnij dzwoneczek, aby być na bieżąco z naszymi nowościami. W razie pytań zapraszamy do kontaktu. Jeśli masz pomysł na kolejny film, napisz komentarz, a my nagramy go specjalnie dla Ciebie. Zapraszam również do naszego sklepu BRONpl. Do zobaczenia!